I cześć, siemano, witam was, ja jestem Gorcek, a to jest Tera Online, czyli pokazówka numer 2. A raczej gra, którą będziemy pokazywać w pokazówce, a pokazówka jest już druga. Przyjmujemy sobie tu jakieś questy, oczywiście jak to w MMO bywa. No i co? Zachęcam was do gry w tą grę, jest bardzo fajna. Tak, jest bardzo, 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 bardzo fajna. <laughs> Jak widzicie, gram sobie babką. Jestem na serwerze enmasse, bo wtedy było tylko na tym serwerze dostępne za free. Za free była Tera. A teraz już jest chyba dostępna normalnie, nawet na Europie. Więc zachęcam was ogólnie do pobrania tej gry. Ja dam pewnie jakiegoś linka tego, którego ja użyłem do ściągnięcia gry. To ja wam dam linka. Ogólnie, no to co mogę tu wam powiedzieć? Jest to MMO jak każde inne. Może poza tym, że mi się bardziej podoba niż inne MMO. Bo tak to w sumie jest chyba to samo. Oczywiście są tu jakieś ciekawsze itemki moim zdaniem niż w innych tego typu produkcjach. I mamy tu dużo więcej możliwości. Możemy na przykład, nie wiem, znaczy teraz w sumie wprowadzili dungeony, no ale to byłoby <laughs> chyba na tyle. To jest tylko takie krótkie pokazanie, jak wygląda gra ogólnie. Także komentujcie, subskrybujcie i co tam jeszcze chcecie. Zapraszam was do gry. No i na razie czołem. Cześć!